W finale BNP Paribas Katowice Open naprzeciw siebie stanęły Roberta Vinci i Petra Kvitova. Faworytką turnieju była rozstawiona z numerem pierwszym Kvitova. Jednak to włoska zawodniczka okazała się lepsza, wygrywając 7-6, 6-1.
Já myslím, že pro mě je to úspěch hrát tady v finále, protože je to první turnaj na Antuce a to je pro mě vždycky trošku složitější a prožitečnou, takže já to beru pozitivně, samozřejmě jsem trochu smutná, že finále, ale myslím, že jsem si zahrála dobré zápasy.
Petra myśli, że grała dobry mecz i że to jest dopiero pierwszy turniej na mączce, że potrzebuje meczów, dotarła tutaj do finału, także będzie miała miłe wspomnienia. Jest trochę smutna, że przegrała, ale cóż, następny turniej czeka.
I was at the beginning I was ready to play a good game.
Roberta od początku wiedziała, że musi grać dobry tenis, żeby wygrać i że to może przyniesie jej zwycięstwo.
If I didn't play good, probably I lost. But because she's a great player, so I knew that I had to play a good tennis today.
Także chyba od początku wierzyła.
Oprócz konkursu singla został rozegrany turniej deblowy, który wygrała hiszpańska para Lara Arruabarrena i Lourdes Dominguez Lino. Turniej okazał się bardzo udany, a organizatorzy zaprosili kibiców do spodka w przyszłym roku.